Witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu ostatniego występu Wisły Kraków. Bardzo dobrego, myślę, występu Białej Gwiazdy, ponieważ uważam, że oprócz tych pierwszych 30 minut to naprawdę była deklasacja tak naprawdę zespołu z Pruszkowa. Naprawdę Wisła Kraków zagrała dobre spotkanie, oczywiście jak wspomniałem z wyłączeniem tych pierwszych 30 minut. Dlaczego? No bo w tych pierwszych 30 minutach sam trener Radosław Sobolewski przyznał, że to nie były dobre minuty w wykonaniu Wiślaków, że nie potrafiliśmy gdzieś znaleźć swojego tempa. To wszystko było takie, no, że tak powiem, no, bardziej się działo pod naszą bramką, bo Znicz Pruszków faktycznie to, co zapowiadałem, no przyjechał do Krakowa po to, by grać otwarty futbol i ten futbol na tak prezentował. No, strzelił ten sympatyczny Japończyk bramkę, o którym wspominałem też w poprzednim materiale. No jakby przewidziałem to, że on może tutaj bramkę strzelić. No, strzelił dwie bramki, także tutaj nie jedną, a dwie. Ale też no, nikt się nie spodziewał, że Wisła Kraków ten mecz wygra tak okazale, bo 6-2 wygrać nawet ze Zniczem Pruszków, to uważam, że jest to godne pochwały. Wisła naprawdę w tym meczu można głównie chwalić. Oczywiście to nie jest też tak, bo to nie jest mecz zero-jedynkowy, tak uważam, że to jest mecz, na który trzeba spojrzeć w wielu aspektach. Myślę, że ten mecz przede wszystkim miał takie dwie fazy, czyli te pierwsze 30 minut, które było złe i tutaj się nad tym trzeba pochylić, żeby takie minuty się nie zdarzały, a ten drugi, no, gdzie faktycznie Wisła zaczęła dominować, kontrolować to spotkanie, stwarzać sobie sytuację i wykorzystując tym samym no, dużą ilość tych sytuacji, <laughs> które się udało stworzyć. No nawet sam Radosław Sobolewski, tutaj przypomnę, powiedział, że po prostu skuteczność eksplodowało. No i tak faktycznie było, bo oczywiście pewnie nie wykorzystaliśmy wszystkich sytuacji, które się nadarzyły, ale myślę, że większość wykorzystaliśmy, także za to też brawo, bo z tym też był czasem problem. Może nie upatrywałbym w tym głównego problemu Białej Gwiazdy, ale na pewno był to jakiś, powiedzmy, problemik nasz, że nie potrafiliśmy w wielu spotkaniach wykorzystać tej jednej sytuacji, która się czasem nadarzała. Także tutaj za to brawo. W ogóle brawo dla wielu zawodników, bo no, zaczynając od bramkarza, no to może nie było to jakieś wybitne spotkanie naszego bramkarza. No wiadomo, że chcieliśmy tutaj Kamila Brodę, mamy No, czy sympatycznego to nie wiem, bo nie poznałem, ale Hiszpana Ratona. I on tutaj, no, powiem tak, no niczego nie zepsuł, niczego też wielkiego nie naprawił, no to co miał obronić, obronił i tak bym to spłycił. Jeśli chodzi o defensywę, no to myślę dobrze wypadł Alan Uryga, nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze i on się tutaj jak najbardziej wyróżnia. I tutaj za to brawo. Myślę, że Bartek Jaroch to też było niezłe spotkanie. Kuba Krzyżanowski, no były momenty w tym spotkaniu, ale jednak troszeczkę za słabo i tutaj więcej oczekuję od tego piłkarza. No bo przede wszystkim w defensywie dużo, dużo błędów. W ofensywie nie było tak źle, myślę, że w miarę na plus. Gorzej jeśli chodzi o aspekty defensywne. No w drugiej połowie było widać, że już fizycznie nie dojeżdża i dlatego został zmieniony. Jeśli chodzi o środek pomocy, tam też mam pewne no dosyć duże zastrzeżenia. Przede wszystkim pierwsza rzecz, Igor Sapała. No, było to zaskoczenie, że on się znalazł w ogóle w pierwszej jedenastce, to po pierwsze. Po drugie zagrał bardzo słabo, tak naprawdę jedyne kogo mogę właśnie, jeżeli z dwójki, mówimy o podstawowym składzie, z dwójki zawodników z środkowej pomocy, tak, czyli jakbym powiedział Carbo i Sapała, no to Carbo faktycznie, Marc Carbo świetne spotkanie i tutaj trzeba go oceniać naprawdę bardzo pozytywnie, zresztą no kolejny raz, to Igor Sapała no, nie spisał się zupełnie, to było po prostu tragiczne, tragiczne zawody Igora, praktycznie żadnej piłki do przodu, bardzo dużo strat, które mogły się naprawdę źle skończyć dla Wisły Kraków. Też myślę, że przy tej bramce pierwszej mógł zrobić nieco więcej. Także tutaj no, słaby występ i myślę, że no, raczej w następnym meczu powinien zasiąść na ławce rezerwowych, bo chyba to jest jego w tym momencie jego miejsce. Jeśli chodzi o Carbo, no to no, klasa sama w sobie. Uważam, że jeśli oczywiście chcecie takie pełniejsze oceny, bo tutaj to będę leciał tak bardzo skrótowo, jeśli chcecie pełniejsze oceny, to zapraszam na kanał Okiem Wiślaków, tam bardziej się wypowiadaliśmy. Także tutaj serdecznie zapraszam. Tutaj polecę tak bardzo szybko, powiedziałbym skrótowo. Jeśli chodzi o kolejnych zawodników, których tutaj chciałbym wyróżnić, na pewno Goku. Myślę, że przez niektórych uważany za piłkarza meczu. No ja tutaj akurat uważam, że no, może być podyktowany jako piłkarz meczu. Ja ostatecznie wybrałem Rodado, ale Goku również. No to jest właśnie to, co chciałem zobaczyć u tego zawodnika. No to był zupełnie inny mecz. Oczywiście ja też sobie zdaję sprawę z tego, że to był troszkę inny rywal. Pewnie gdyby rywal był trudniejszy, no to takiej dużej swobody on by nie dostał w tym spotkaniu, ale myślę, że za to, co pokazał, To brawo, dwie bramki, jedna asysta, także ten dorobek został znacznie poprawiony i oby więcej takich spotkań Hiszpana. Jeśli chodzi o kolejnego zawodnika, którego też myślę trzeba o nim powiedzieć, Olejarka. No Dawid, no wielu go chciało w pierwszym składzie, aczkolwiek uważam, że on zagrał przeciętnie. Zagrał przeciętnie, brakło tego czegoś, tak? Brakło tej ikry może. No oczywiście były pewne fragmenty, w których wyglądał nie najgorzej, ale jednak w dużej większości to było bardzo szarpane i było też dużo niedokładności, błędów tego młodego zawodnika, aczkolwiek uważam, że fajnie, że dostał szansę. I no cóż, no na ten moment no może to nie był jego dzień, być może, ale na pewno nie zamykałbym dróg cały czas, to jest przecież bardzo zdolny chłopak, że jeden mecz mu nie wyszedł, to wcale nic nie znaczy. No też ważna rzecz, którą chciałbym tutaj powiedzieć, no to jest Baena. Baena, który też bardzo dobrze wyglądał w tym spotkaniu, zresztą już od pewnego momentu wygląda bardzo dobrze. Strzelił dzisiaj bramkę, to też ważna informacja, szczególnie, że ładnie się w tej bramce pokazał, no nie dało się tego lepiej moim zdaniem zrobić, ten dribbling, no to ta szybka nóżka, o której ja często mówię, ale to jest po prostu jego wielka siła i co za tym idzie siła Wisły Kraków. Oczywiście to nie jest piłkarz idealny, on czasami jakiejś sytuacji nie wykończy, czasami zdarzają mu się kiksy tak zwane, ale ogólnie rzecz biorąc, to jest naprawdę jak najbardziej dobry ruch Wisły Kraków, że ściągnięto tego piłkarza, no bo gdyby nie on, no to na pewno byłoby w tym meczu dużo, dużo ciężej. Na pewno Baena zaliczył dobry występ, ale tutaj no myślę, że to już jest forma i ważne, żeby tą formę cały czas utrzymywać. Pierwszy gol w ogóle nie w tym sezonie, ale w lidze, także tutaj też wielkie brawa, bo wiadomo, że bramkę strzelał już w Pucharze Polski. No i też warto, i to wręcz, no myślę, że piłkarzem meczu właśnie, już o nim wspomniałem, Rodado. Słuchajcie, no przede wszystkim dwie bramki, szczególnie pierwsza jego bramka, no niezwykłej urody, trzeba powiedzieć, ten lobik, słynny lobik, no ja aż złapałem się za głowę, gdy zobaczyłem tą bramkę, bo naprawdę bramka bardzo, bardzo dobra właśnie ze strony Rodado. Ale oprócz tego naprawdę pracował, też zaliczył asystę, no naprawdę pracował w tym spotkaniu na to, by po prostu stać się piłkarzem tego spotkania. Także no naprawdę dobre zawody. Jeśli chodzi o zmienników, no zmiennicy zaprezentowali się troszkę różnie. O, powiem inaczej różnie, bo no na przykład Dawid Szot się nie zaprezentował. Olejarka, no jak już o nim Nie, Olejarka grał w podstawowym składzie, ale był też taki zawodnik jak, chociaż czekajcie, czekajcie, kogo tam jeszcze zadysponował? Kasper Duda. Kasper Duda zagrał, uważam, przyzwoicie, aczkolwiek no brakło, no miał pecha znowu, bo świetna interwencja bramkarza właśnie zespołu Znicza. Był też, kto tam był z takich, bo już widzicie, no Miki Villar, no to jest też ważne, żeby o nim powiedzieć, bo no pokazał trenerowi, że jest zły, że nie gra w podstawowym składzie, ale pokazał to właśnie w taką sportową złością i to mi się właśnie podobało. No w ogóle fantastyczna bramka oraz asysta, także tutaj też dobre statystyki tego zawodnika. Także tutaj również trzeba to wszystko docenić. No też został zmieniany Krzyżanowski za Dudę, no, znaczy no, za Szota i Dawid Szot no, nie pokazał się niezbyt dobrze. Także no cóż, no był też Bartek Talar, który moim zdaniem tak też bardzo przeciętna zmiana, no taka na pewno nie na minus, ale też na jakiś wielki plus również nie. No i myślę, że tyle. Mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałem, ale to nie jest aż tak ważne. Ważne jest to, że Wisła Kraków zdobyła przede wszystkim 3 punkty w przekonującym stylu, o co ludzie walczyli. I to dostaliśmy. Mamy 3 punkty w przekonującym stylu, więc Radosław Sobolewski utrzymał posadę trenera Białej Gwiazdy. Myślę, że tutaj w tej materii się nic nie zmieni. Myślę, że każdy w klubie jest zadowolony z tego wyniku. Mówię, te pierwsze 30 minut tylko no, do poprawy i wyglądaliśmy no, dramatycznie, ale no potem no to już wrzuciliśmy swój bieg. Tylko pamiętajcie też o tym i to jest też ważna uwaga. Znicz Pruszków grał otwartą piłkę. Motor Lublin też chciał grać taką otwartą piłkę. Arka Gdynia też chciała grać otwartą piłkę. W każdym razie no, chciała narzucić swoje tempo gry. I to jest problem. Ale gdy rywale się cofają, taka Wisła Płock, czy inni, tak naprawdę większość innych zespołów, to my mamy problem, bo my wtedy musimy prowadzić grę, musimy prowadzić atak pozycyjny, no bo tu graliśmy, było kilka akcji po prostu z kontry, tak? My po prostu graliśmy z kontry, gdzieś tam, oczywiście nie ukrywajmy, też Znicz Pruszków dał nam kilka prezentów, no mamy, przypominam, październik, a czułem się jak w grudniu, bo tych prezentów było wręcz bardzo dużo, no ale to co mówiłem w zapowiedzi, się po prostu sprawdziło, tak? Że oni po prostu popełniają masę błędów obronnych i jakby tutaj to mogę sobie to przypisać, że to trochę przewidziałem. Nie jest to jakaś wielka filozofia, ale Coś, jak sobie coś mogę dopisać, to sobie dopiszę, ale w każdym razie, no właśnie o tym mówię, że tutaj to też troszkę jest inny rywal, inna charakterystyka. Pytanie, no Resovia to też raczej powinniśmy sobie z nimi poradzić, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych spotkaniach, też z mocniejszymi rywalami, bo nie ukrywajmy, że Wisła Kraków dobrze by było, jakby zaczęła wygrywać seriami i to jest według mnie bardzo ważne. Ważne, że ten zespół też mentalnie nie upadł, nie? Że to nie jest tak, że my przegrywamy seriami, tylko faktycznie te zwycięstwa są. Oczywiście niektórzy będą narzekać, że bo wiadomo, jest dużo osób za zwolnieniem Radosława Sobolewskiego. I ja to też rozumiem, jakby też tego nie neguję, uważam, że te argumenty też są słuszne, bo uważam, że no, ten trener dał parę powodów, by sądzić o nim tak, a nie inaczej i uważam, że ja Sobolewskiego lubię i to może takie mało subiektywne jest i może dlatego mu dobrze życzę, ale też gdybyśmy dzisiaj przegrali ze Zniczem Pruszków, myślę, że wtedy bym powiedział jasno, że Sobolewski powinien zostać zwolniony, ale skoro wygrał w przekonującym stylu i jeżeli to podtrzyma jeszcze w kolejnych spotkaniach, to ja uważam, że trzeba dać mu ten kredyt zaufania. Bo teraz jest taki moment, wiecie, jest niepewny, ta sytuacja w tabeli też jest taka, no, nie do końca fajna, no teraz jest nieco lepsza, ale wciąż nie jest idealna, wciąż to nie jest to, co gdzieś myśleliśmy na początku sezonu, tak? To dalej jest jakby, nie jest to taki poziom i nie ukrywajmy, no kibic Wisły Kraków jest wymagający i dobrze w sumie, choć czasami no, powstają przez to różne takie no, odklejki, nazwijmy to, ale dobrze, że są generalnie ogólnikowo patrząc, dobrze, że jesteśmy wymagającymi ludźmi i oczekujemy od piłkarzy i trenera również samych zwycięstw. To jest dobre, to jest dobra praktyka, aczkolwiek no, czasami brakuje takiej świadomości tego, w jakim miejscu jesteśmy od wielu lat tak naprawdę, no ale no to już jest kwestia na troszkę dłuższą rozmowę. Myślę, że w czasie tej przerwy reprezentacyjnej pojawi się jakieś luźne wiślackie Q&A, gdzie odpowiemy sobie na kilka pytanek. Także tutaj też, jeżeli macie jakieś pytania, pewnie powstanie jeszcze jakiś osobny post, gdzie będziecie mogli te pytania zadawać, także, ale jak tutaj macie jakieś pytanie, wam się nasunie, to możecie je tutaj śmiało zadawać. A ja się z wami żegnam w dobrych humorach, bo czemu by nie, jak wygrywamy jeszcze w takim stylu, to trzeba się cieszyć. No i myślę, że widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Piona!